Szanowni Państwo, prosimy o odrobinę uwagi. O, fantastyczny sprzęt do zwracania uwagi. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Bardzo dziękujemy za tak liczne przybycie. Chcielibyśmy rozpocząć obchody Jarmarku Jakubowego od odsłonięcia muszli Świętego Jakuba na budynku Działu Kultury Dawnej Miejskiego Ośrodka Kultury w Sławkowie. Jeszcze raz bardzo dziękuję za przybycie i chciałbym głos oddać panu burmistrzowi Rafałowi Adamczykowi.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że tak licznie przybyliście na tę naszą uroczystość. W tym miejscu szczególnie chciałbym przywitać, bo należy tutaj też słowo powiedzieć, bo mamy znamienitych gości. Witamy serdecznie Bractwo Rycerskie z Ogrodzieńca, które będzie z nami bawiło się przez cały Jarmark Jakubowy. Ale też chciałbym przywitać tutaj panów posłów, pana Jerzego Borkowskiego i pana Jarosława Piętę, bo przybyli też na naszą uroczystość. Jednocześnie też chciałbym przywitać panie radne powiatowe, panią Ewę Niewiarę i panią Ewę Bierońską, bo gdzieś też widziałem, że tutaj przybyli. Też z nami są przedstawiciele Bractwa Świętego Jakuba, które działa przy parafii sączowskiej, także też bardzo serdecznie witamy. Ale też serdecznie wszystkich witam, koło gospodyń i wszystkich mieszkańców, którzy dzisiaj nas odwiedzili, ale też gości, którzy przyjechali spoza Sławkowa, także bardzo serdecznie witamy. A w dniu dzisiejszym Jarmark Jakubowy to już jest druga edycja tego naszego spotkania jakubowego na drodze Świętego Jakuba. Odsłonimy za chwileczkę czwarty znak tej drogi, ponieważ dwa pierwsze mieliśmy okazję odsłaniać z księdzem proboszczem w 2013 roku przy kościele parafialnym i przy kościółku Świętego Jakuba. Rok później przy pierwszym jarmarku Jakubowym odsłanialiśmy przy schronisku młodzieżowym, który też jest bardzo istotnym punktem na szlaku jakubowym. No i dzisiaj w naszym Dziale Kultury Dawnej będziemy też mieli okazję ten znak odsłonić, pokazując, że droga Świętego Jakuba, a przede wszystkim droga królewska, Via Regia, w tą drogę Sławków zawsze był wpisany, bo na dobrą sprawę ten szlak handlowy, który służył wymianie myśli, ale też dóbr, idei, od wieków, wieków, wieków wpisał się trwale też w historię Sławkowa i w dalszym ciągu jest bardzo istotny. Także cieszę się bardzo z tego powodu, że możemy ten wątek historyczny, wielo, wielo, wielowiekowy też w pewien sposób pielęgnować w Sławkowie.
Księże proboszczu, może słówko.
Ja tylko powiem tyle, że, szanowni państwo, że to, co jest zaskakujące, że tak wielu pielgrzymów rzeczywiście pielgrzymuje drogą świętego Jakuba. Oczywiście etapują tę drogę. Oni ją etapują na taki odcinek polski, niemiecki, potem francuski, wreszcie ten hiszpański. Pielgrzymują na różne sposoby, i piechotą, i rowerami. Niemniej jednak tych pielgrzymów pojawia się coraz więcej. To pokazuje, jak ten szlak, który kiedyś, można by powiedzieć, stworzył Europę, tak dzisiaj tę Europę jednoczy. Już nie stwarza, bo ona jest, ale jednoczy ją kulturowo. I dzięki temu, że na tym szlaku jest nasze piękne miasto, można by powiedzieć, jego imię jest rozsławiane przez pielgrzymów na całym świecie. Także bardzo się cieszę z tego, że przez kościół nasz parafialny, przez kościółek świętego Jakuba i wreszcie przez to muzeum ten szlak tutaj, jeżeli chodzi o centrum naszego miasta, że ten szlak prowadzi. To
To przyjmę <laughs> też prosimy się o przyłączenie szefa bractwa.
trzeba tak uczynić.
Szanowni Państwo, Witamy wszystkich bardzo serdecznie w to sobotnie popołudnie pełne słońca. Mieliśmy przyjemność przed chwilą rozpocząć nasz jarmark Jakubowy odsłonięciem muszli świętego Jakuba na budynku Działu Kultury Dawnej Miejskiego Ośrodka Kultury. W tej chwili chciałbym Państwa bardzo serdecznie powitać na obchodach Jarmarku Jakubowego. Bardzo jest nam miło, że na tej imprezie możemy tak liczną rzeszę Państwa gościć. Natomiast zanim rycerze przejmą rządy na naszej imprezie, o oficjalne rozpoczęcie Jarmarku Jakubowego, tegorocznej drugiej edycji Jarmarku Jakubowego, chciałbym bardzo serdecznie poprosić pana burmistrza miasta Sławkowa, Rafała Adamczyka, który objął honorowym patronatem tegoroczną edycję imprezy. Zapraszam, panie burmistrzu.
Witam Państwa jeszcze bardzo serdecznie jeszcze raz. Widzę, że nasz korowód średniowieczny przyciągnął uwagę i więcej osób przybyło już w to miejsce. Ja myślę, że w ciągu następnych momentów naszego jarmarku Jakubowego będzie coraz więcej. Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam jeszcze raz osoby specjalnie, które przybyły w dniu dzisiejszym na nasz jarmark Jakubowy. Przybyła do nas pani minister gospodarki jeszcze Anna Nemś. Bardzo witamy serdecznie, bo nie miała okazji z nami odsłaniać muszli. No i po sąsiedzku oczywiście panowie posłowie, o których wspominałem wcześniej, pan Jerzy Borkowski i pan Jarosław Pięta. Serdecznie witam wszystkich, wszystkich jeszcze raz. Mam nadzieję, że ta nasza idea jarmarku Jakubowego na zakończenie wakacji w takim duchu właśnie średniowiecznym, tradycyjnym, a przy okazji w duchu atrakcji bardzo, bardzo nam do kultury polskiej zbliżonej, bo mamy mnóstwo stoisk rękodzieła i nie tylko z tego, co widziałem. Mam nadzieję, że będziemy tą ideę rozwijać z czasem w coraz większą imprezę. Mamy dobry start i życzę Państwu miłej zabawy.
Tak więc pragniemy się wszyscy z Państwem jak najlepiej przywitać. Witam Państwa wszystkich Bractwo Rycerskie Ziemi Ogrodzienieckiej. Pokłon publiczności.
Witamy serdecznie na Sławkowskiej ziemi.
W pierwszej kolejności chcielibyśmy bardzo podziękować władzom Miejskiemu Ośrodkowi Kultury za to, że możemy tutaj dzisiaj Państwu przybliżyć choć trochę historii związanej z średniowieczem.
Państwo, pozwólcie, że zaproszę na scenę uroczą, utalentowaną laureatkę konkursów piosenki i nie tylko, mieszkankę naszego miasta, Balbinkę Herej. Bardzo proszę, Balbinko. Drodzy Państwo, właśnie ta młoda, urocza sławkowianka Wykona specjalnie dla Państwa piosenkę o Sławkowie. A ja tylko dodam, że Balbinka uczęszcza na zajęcia do Miejskiego Ośrodka Kultury w Sławkowie i pracuje pod czujnym okiem pani Małgorzaty Kostki. A zatem, drodzy Państwo, w piosence o Sławkowie Balbinka Herej.
Gdzie Przemsza zwolna płynie, gdzie łąki lasów bród, w uroczej tej krainie leży Sławkowski gród. W uroczej tej krainie leży Sławkowski gród, Sławkowski gród. Miasteczko to niewielkie, już 7 wieków ma, urokiem swym i wdziękiem dziś oczaruje was. Urokiem swym i wdziękiem dziś oczaruje was. W uroczej tej krainie leży Sławkowski gród. Miasteczko to niewielkie, oj nie, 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 nie. Miasteczko to niewielkie, oj nie, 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 nie. U nas odpocząć można i miło spędzić czas. Gdy Sławków lepiej poznasz, powrócisz tu nieraz. Gdy Sławków lepiej poznasz, powrócisz tu nieraz, nieraz, nieraz.